Dobra, ja biorę...
<laughs>
<laughs> Ten co?
Jankes obudził w siebie downa.
O. <laughs>
Cicho, Albańczyk.
Ej, dobra, bo teraz trzeba wygrać.
No, bo teraz trzeba przegrać. Tam Albańczyk ma brąz.
A ja chyba ty, prawie golda mam. Ty mi tu o brązie jakimś gadasz. A teraz mi pokazuje na tym internecie typ nad otwarty i 52 pinga, a mam 82. To jest chyba coś nie halo.
Protect the hostage. Secure the room.
Pancerze od razu rozkładam. Bo cię brać. Pancerze. Ja bym z tej strony nie dawał tego, Oli.
Dobra.
Z drugiej strony się daje najlepiej, bo oni wtedy nie rozwalą tego, wiesz o tym. Ale też z drugiej.
Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault.
Już nam znaleźli.
10 seconds.
Spokojnie.
5 seconds to insertion.
Spokojnie jak na wojnie.
No.
Op 4 has a 20 on the hostage.
Tylko wszyscy w jednym tym pomieszczeniu jesteśmy.
Nie wszyscy.
Ja idę gdzie indziej.
Dobra, ja idę tu. Wow, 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 wow!
Ktoś już zginął.
No kurwa!
Nie klij.
O, żeś poszedł, Krzysiu.
Ty no, ja poszłem do pomieszczenia zaraz obok i gościu wiedział, że ja tam jestem.
Serio? Dobra, Jankes zabił Torresa.
Ja go reportuję.
Kurwa wybiegła na mnie aż tam, gdzie ja Krzychu zginął ja.
Spokojnie. Ładnie.
Oli w swoim żywiole.
Jankes pod tobą gościu się leży, jak coś.
Chwila.
Ale pod w sensie koło kanałów?
Znaczy, nie wiem, czy leży.
No nie wierzę, no dostał, w windzie siedzi jeden. Obity jest to strasznie.
W windzie był. Uważaj, Jankes. Czekaj na kamerę, trzeba popatrzeć. Może wyskoczy któryś. Dronem jeździ. I szuka ciebie. Przy zakładniku jeździ dronem. Dobra, zostawił drona. Jest, tam gdzie Jankes oglądałeś się.
Wszedł, idzie do zakładnika.
Wszedł do
Przy
Jest przy zakładniku.
zakładnika, bierze go.
zakładniku stoi.
Enemy has injured the hostage. Op 4, last operator standing.
Zreanimuj go szybko.
Friendly stabilize the hostage.
I się schowaj. Coś mi się wydaje, że tym samym wejściem będzie gościu wchodził. I tak, tym samym. Ładnie.
Jest.
Brawo.
Ładnie, nice.
Jankes nice, ładnie.
Ale dostał strzała. Wiedziałem, że tym samym będzie wbijał.
O, bułę na japę dostał.
Bum. Ale jaki ze spokojem, jak nie? Tak. Tylko jeb nacelował.
No.
Nie mogę.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Tam, na banana.
Gramy 5 na 4. Na banana.
Jest, dobrze. 5 na 4.
Tak? O, to fajnie. Nie bierzcie fuse'a tylko na tej, bo...
Ty, a ja to tutaj mówiłem kapce, żeby to puściła, i ona to puściła. Hej kolenda, hej kolenda.
<laughs>
<laughs>
Hej, kolenda, kolenda.
Ty, wrócił i opuścił.
Aha.
<laughs> Dobra jest, 5 na 4.
Locate the hostage.
Wygrywamy to.
Tak jest, panie Ącki.
Na banana, na banana.
Dobra, ja z górę sprawdzę.
Ja też jadę górę. Jedźcie ktoś na dole. Na dół niech ktoś do skarbca pojedzie.
Chyba są na dole.
Tak?
Na górze ich nie ma.
Confirmed. The hostage has been located.
Tak, są w skarbcu.
Skarbiec?
Chyba tak. Oli, jakieś info.
Tak.
Ta.
No, są w kartu. O, pan Kapka.
Insertion in 10 seconds.
I pan Puls.
Już jestem.
A ja mam IQ, na szczęście tego wykryję zaraz.
Spoko.
No ja z koleżanką rozmawiałam, więc sorry jak ten, ale...
Hostage found.
<laughs>
Spoko.
Dobra, ale killa masz lepiej niż Assassin.
No chciała przyjechać dzisiaj, ale... No kilo mamy.
Ej, ej, dopiero pierwsza runda była.
Dobra, i tak lamisz.
O, odezwał się. O, Tila mi nie ja. <laughs>
Brawo, Jasiu.
Dobra, sobie tu przycupnę i odpuszczę mojego dronika.
O kurde! Jankes.
A kto do mnie strzelał?
To nie to flash był. Bo ja chciałem rzucić flasha na dół, a tyś ten. A tyś go zablokował, nie? Czekaj. Wbijamy.
Wszyscy od tamtej strony idziecie, ja sam nie idę. O nie.
Mina kapkana.
Poczekaj, Dan, idę za tobą. A ty jesteś na dole. To moment.
Chyba kogoś tu mam.
No właśnie patrzę, czy to nie puls. Ale mi go na razie nie wykryło.
Kurde. Dobra.
Na dole nikogo nie ma. Także spoko. Tutaj. Czekaj, Jankes, wbiję pierwszy, co?
Tam się...
Mam tarczę, nie?
Dobra, idę za tobą.
Tu jest mina. Mina jest tutaj.
Byś tam drona mógł rzucić.
Rozwal ją. Rozwal ją i ja wbijam pierwszy. Wbijam, czekaj. Tutaj są, na pewno. Jest gościu, na pewno gdzieś tu. Taczanka jest, dwóch jest, dwóch jest. O fuck.
Mhm.
Zasmrodził mnie. Swojego zasmrodził! <laughs> Jaki debil!
Haha!
Ja.
Brawo!
Dobra, doszłam do was w końcu.
Flesza rzuciłem, uwaga.
Może nie.
Zasmrodził? Nie, zabiłeś go. Nie zdążył. C4 rzucił. Uwaga, przy zakładniku jest, przy zakładniku, wychylił się.
Idę od was. Albo nie, nie, nie. No to Dan, plecy, plecy!
Jest tam, przy zakładniku. To jest zakładnik, nie strzelaj. Oli, ty masz Twitchkę, to ty możesz rzucić drona do niego.
Puls, on wie gdzie, on wie, że tam jesteś.
Ja już wrzuciłam drona i mi go za ten zastrzelili.
Aha, aha.
Friendly, last operator.
Kurde.
Ale was pocisnął teraz.
Co chuj, u mnie w domu też brzęczą,
Bałam się, że
Ja
chuja słyszę.
zastrzelę tego zakładnika.
pierdolę.
No on tam leżał cały czas przy zakładniku jebany.
Był tam, wychylił się przed chwilą. On cię goni. Jeb.
Op 4 eliminated all friendly.
Ile oni będą mieli tego C4, bo ja tego nie kumam.
Nie wiem, mogli mieć dwóch, nie? Z C4.
Ale nas ograli teraz, dobra.
Powinni ograniczyć to C4.
Ja znowu zaraz wracam.
Tylko wybierz postać. Pa, para, pa. Doka wziąłeś, tak.
No, doka wziąłem. Z P90.
Spoko. Dobra, wyjaśniamy ich teraz.
Mhm.
Fortify the hostage secure.
4-1, żeby było. Dla nas. Uuu. Oni będą pewnie kanałami wchodzić.
No wiadomo, wiesz. Różnie to bywa. Ja idę na parking. Idź, Dan.
Ej Dan, chodź tutaj z pulsem. To będziesz ich wykrywał.
Gdzie?
W kanale.
No.
Będziesz mi mówił tutaj.
Spoko.
To tą stroną my się zajmiemy.
5 seconds.
Spoko loko.
Hostage location secure.
Zakładnik ukryty.
Dobra, idę za to.
Póki co nie ma ich jeszcze.
No dopiero się zaczęła runda, no.
Parkingiem chyba też nie idą, bo ich nie widać.
Sprawdzę kamerki. Dronami jeżdżą.
A, czyli bo nie wykryli, to będą jeździć chwilę dronami.
W kanałach ich nie ma jeszcze.
Tak, bo tam na górze jeździł.
Jest jeden kanał, jest jeden kanał. Na daleko.
Dobra.
Na pewno daleko jest, na początku kanału. Botem tu wjechał, widzi mnie.
Jak będzie blisko, to powiedz, to będę strzelał.
Jeden przeszedł, wiecie gdzie?
Okej.
Jak jest parking, to tą górą. Dobra, schodzi na Blackbird. O, Dan zginął.
Co się stało? Ej, Krzychu, plecy mamy.
Gdzie jest?
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Plecy mamy. Wbił nam na plecy.
Uuu.
Jeden jest na parkingu. Ej, nie dawajcie się tak.
Chyba nie.
Nie, przepieprzyłem teraz.
Op 4 secured the hostage. Op 4 last stop standing.
Ładnie, Pavkoo.
Ale ich rozdupcyłem z tego maga.
Op 4 lost the hostage.
No.
One friendly operator.
Ale przy zakładniku już jest.
Ja muszę się skupić.
Przy zakładniku, Pavkoo.
Idę. Ja, przy zakładniku tu był!
Nie, nie jest. To zakładnik.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
No. Co ty mi gadasz przy zakładniku? I właśnie przegraliśmy, bo wybiegłem na pałę na niego. On mnie słyszał, że ja biegnę.
Ej Dan, my musimy się skupić we dwóch, bo 0-0.
No wiem, bo to jest gówno.
<laughs>
Bo lapsy jesteście.
Gdzie ja tam?
Dobra, kogo by tu sobie wybrać teraz? Dobra, biorę snajpera.
Need to find the hostage.
Kurde, 2-1, skupmy się.
Confirmed. The hostage has been located.
Dobra, są na dole, na tym pięterku.
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Hostage located.
O, żeż.
Co?
O.
Dobra.
Ej, nie wierzę w to! Zabiła mnie! Dostała strzała i mnie zabiła. Zraszowała.
No nie, to jest niemożliwe.
Gościu Walkirią, nie?
Tego, co zabił Pawka, już nie żyje tutaj.
Torres właśnie, ten gnój.
Puls na górze, jak są, to on tam jest. Na wprost po lewej w tym przejściu.
Właśnie została zabita. Tu gdzieś u góry, Dan, uważaj.
No, on jest u góry, lewa strona na prosto. Patrzcie, o tam właśnie. To jest...
Patrz, to jest niemożliwe, że gościu się wychyla na ciebie i do ciebie strzela. Chyba że to był puls, czekaj. To
Aha, to był
Nie
był puls.
puls.
No, no to dobra, to jemu to można wybaczyć.
wiem, kto to był. Cool, dobrze.
Ale gdyby był to ktoś inny niż puls, to by miał haki jakieś. Nie, już tam chyba nie ma nikogo. Raczej są przy celu czy gdzieś. Może rozwalić tą ścianę. Jakby. Oznacz Jankesowi, że on tutaj jest. C4 ci rzucił.
Operator standing.
No, wiem.
Last stop standing.
Niech to.
Hostage acquired. Move out.
Uciekaj.
Uuu.
Dobrze. Dobrze, że nie na prosto nie uciekałeś, tylko tu.
Dobrze, Jankę.
Extraction successful.
No.
Uff, ale fart.
So close.
Ale fart, cicho. Która jest godzina? Dobra.
A ty to by kurwa zesrał się na środku.
<laughs> Do skarbca?
Możemy.
Dan, widzę, że sobie tych skinów nakupowałeś. Nie szkoda ci było na nich pieniędzy wydawać, trzeba było na operatorów.
Skinów czy ja sobie nakupywałem? Ten, widzisz, zielony, co ja mam, to nie jest do każdego, znaczy na każdej postaci on jest dostępny.
You need to protect the hostage.
A on 10 tysięcy chyba, nie?
No.
Nie, ja go kupiłem za 10 zł. Na każdej postaci go mam, ale to tyle.
Taki bogacz, nie? Jaki bogacz.
A skiny za pieniążki. Tak.
Tutaj
Aż mi by było szkoda, szczerze mówiąc, na skina wydawać.
mi nie było szkoda, bo pisał, że do każdej postaci to mnie jakoś lekko pocieszało, że ten... Ja nie przejedę.
Ale to jest taki zwykły, nie? Skin. To jest taki...
10 seconds remaining.
Tak, no taki zielony, no.
Taki no...
Błyszczący zielony. O, taki sobie.
5 seconds.
Mogłem złoty kupić.
A on nie był za 10 tysięcy tych punktów.
Hostage location secure.
Trzeba było sobie punktami już.
Nie, nie był na pewno. W windzie sobie smoka postawię, tak jakiś miły człowiek tu wejdzie, będzie miał niespodziankę. Czekaj.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Szkoda, że miuta nikt nie wziął.
Dobra, idą już.
Schodzi... A nie, to dobra, to nie. To Jankes. Nieważne.
Ja patrzę parking jak coś.
Ja mam kamerkę na parkingu. Już wybili.
W tej windzie to uważaj tam, asasyn.
Ale jest wzmocnione, więc nawet jakby coś się stało, to będę wiedział, że...
Aha, spoko.
Parking czysty. Nikt nie idzie parkingiem.
No.
Nad nami słyszę tylko Janka.
Dobrze, Jankes, ładnie. 5 za 3, spoko.
Możesz, Dan, iść od zakładnika, bo ja tutaj mam kamerkę. Ja mogę patrzeć. Chcesz się tam pobiegać.
Czekaj.
Ładnie, Jankes.
Gadżet wezmę.
Dobra.
Aszka!
Masz go? Masz go?
Na razie nie.
Czekaj.
Gdzie Aszka?
Op 4 last stop standing.
Jest! Ło!
Ładnie.
Dostała z C4.
Myślałem, że ja...
No to bardzo dobrze, tylko zakładnika nie dajcie, żeby nie zabrali, nie? Dobrze jest.
Op 4 eliminated.
Ło, co Jankes robi?
No ładnie,
Aj.
10-2.
ładnie. No.
Ładnie, ładnie.
<laughs> Jak potańczył.
Ładnie go wyjął.
<laughs>
Pokiwał się, pokiwał i padł. <laughs>
Dobrze.
Ktoś bierze termita? Ktoś bierze, dobra.
No ja biorę.
To ja biorę Aszkę teraz.
Ja Fuse'a.
Nie, Fuse'a nie bierz, bo mamy zakładnika, także nie bierz Fuse'a.
No.
Ale w zasadzie to ja mógłbym mi tam na boki popuszczać. Ale dobra.
No teoretycznie tak, ale wiesz, trafisz zakładnika. Czasami są przecież takie bugi, nie?
Recover the hostage.
Jak na przykład wysadzasz te C4 czy coś, no nie? Znaczy ten... To zabijasz czasami swojego, który jest na przykład pod tobą albo coś, bo tak.
Mhm.
Albo nad tobą.
Albo za ścianą.
No, albo za ścianą, a on go zabija, bo jest w promieniu jakimś tam.
Confirmed. The hostage has been located.
O, tutaj by było fajnie właśnie mieć Fuse'a.
Niekoniecznie. Ale nałapałem.
No jak to na boki można by im było.
No może i... Chociaż... No nie wiem, niekoniecznie, bo zobacz, pozabezpieczane wszystko.
10 seconds before insertion.
Ale te barykady tutaj.
A nie, w drzwi tutaj, no tak, tutaj w drzwi byśmy szli.
No właśnie.
5 seconds. Hostage in sight.
Dobrze.
Lecimy. Tylko z uwagą. Teraz. Ło, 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 ło.
Głównym wejściem się chyba nie będę pakował.
Rzucę drona.
Uważaj, tu jest.
Wiem, oznaczam.
Mają pulsa znowu.
Ale nie tylko on, zaraz po lewej stronie jest ta Frostka. Nie Frostka, tylko chyba Walkiria, bo oni mają.
Jest, jeden dostał. Tu jest.
Dobra, ja tędy nie wchodzę.
Położył się. Położył się tam szmaciarz. Tam gdzie wyrąbałem. Pocisk to jest gościu. Dobra. Ładnie, Jankes. Wieź go.
Ja u góry gdzieś słyszę. No nie, no zraszowała mnie znowu. Ta Torres oberwała. Tam gdzie zginąłem jest typ. Dobrze, zabita. Tu jest.
Op 4 last operator standing.
Ładnie, wygraliśmy. Tak jest.
Ładnie. Dobrze.
Ledwo, ledwo, ale dobra.
Uff.
Ale zwycięstwo jest.
Nie chcę nic gadać, Assassin, ale byłeś ostatni.
I chuj no.
<laughs>
Tak, ale ty nie lepszy.
Wiem.
2 kile.
<laughs>
Ty no, ale jak mnie co chwilę raszowała jedna szmata.
Bo kurwa te popieprzone mapki nocne są, a nie dadzą w dzień.
<laughs> Beka.
Mi świeci słońce tutaj na telewizor, ja nic nie widzę i...
No i bardzo dobrze, no.
No, co zostanę?
Ej, golda mam.
O kuź.
Złoto 1, awansowałem.
A ja brąz 1, ha.
Już jestem.
Srebro 4 XD.
Powróciłam.
Awansowałem. Tarararara.
Już teraz nikt do mnie nie powinien.
Ej, dawajcie, tak gramy do platyny.